Siemanko moi drodzy, z tej strony Kira. A to jest taki jeden odcinek z gry F1 Race Stars. Nie wiem, czy z tego będzie seria, chyba nie. Tak for fun, nudzi mi się, jest druga w nocy, nudzi mi się, mówię coś co nagram. A, padło na Race Stars. Jak pewnie widzicie, moi drodzy, nie mam oryginalnej wersji tej gry. To jest piracka gra. Wiem, zaraz poleci hejt. Kira piracisz. Nie, ja nie piracę, no może dobra. Piracę, no bo mam ściągniętą, ale od razu mówię, jak gry ściągam pirackie, żeby sprawdzić, jak wygląda gra i czy się opłaca nią grać i czy działa dobrze u mnie na kompie. I dopiero później tą grę idę i kupię. Akurat w Race Starsa, jak widzicie, trochę już pograłem sobie. Mam tu już 3 mistrzostwa zaliczone. Póki co, no gierka nawet fajna. Taka fajna odskocznia od F1 prawdziwego. Czy będzie z tego seria? Nie, wątpię, szczerze mówiąc wątpię, żeby z tego była w ogóle seria. To jest taka gra po prostu randomowa, którą sobie gram, jak mi się nudzi, jak chcę odpocząć od zwykłego, prawdziwego F1. Ja jeżdżę w klasie 1000 cm3, no wyższych chwilę pojeździłem, ale ciutko jest za trudno. No i tak for fun. Mówię, a co tam, nagram sobie. Zobaczymy. Jak mówiłem, w weekend się odcinki nie będą pojawiać, ale ja tak sobie myślę, w weekend nie będą się pojawiać odcinki standardowe, czyli co, F1 2013 Mod i F1 Challenge, ale może właśnie takie randomowe coś jak to może się pojawiać. Ale nic nie obiecuję. Bo też muszę jednak mieć czas, żeby nagrać coś, żeby domem się zająć, więc wiecie. A się pobawimy trochę, chwilę sobie pojeździmy tutaj. Jest jakiś widzę inny tryb. Coś z paliwem związane. A jest totalny. Ale ogólnie lubię tego typu gry. Dużo swego czasu grałem w grę Crash Bandicoot Racing, czy coś takiego to się nazywało. Osoby, które grały, wiedzą, o co mi chodzi. Więc takie gry tego typu ała lubię. Są dosyć śmieszne. Więc miło się w to gra. Oczywiście nie mówię, że jestem jakiś super graczem, gram sobie tak for fun, żeby się pobawić, a nie tak, żeby walczyć o jak najlepsze pozycje.
Teraz widzę jakiś cholera, inny tryb. Z jakimś benzyną, coś. Nie wiem, tak po prostu włączyłem, żeby zobaczyć. Bo za długo w tą grę nie grałem. Dzisiaj tam raptem 3 mistrzostwa jakieś przeszedłem sobie. Jakiś czas temu już tą grę ściągnąłem. Ale przed formatem jakoś, oj, oberwałem bańką. Jakoś przed formatem nie grałem w nim za długo, bo były problemy, gra się wyłączała. A teraz tak sobie zainstalowałem dzisiaj dzień. No i póki co gra się bez problemu, więc mówię dobra, to sobie pogramy. No teraz tak siedzę, nie chcę się spać. Tak sobie myślę, a nagramy coś ciekawego. No i coś ciekawego, padł wybór na właśnie F1 Race Stars. Ale mój serii z tego nawet nie zamierzam kręcić, bo no nie opłaca się. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemna jest ta gierka, taka naprawdę odskocznia od prawdziwego F1. Ale bardzo przyjemna. Widzę licencja, oczywiście wszystko jest na licencji Codemastera. Kurwa, znowu bańka. Wszystko oczywiście licencja Codemastera, wszystko ładnie zrobione. Bolidy prawdziwe, nazwiska prawdziwe, oprócz tam dwóch kierowców, nie, czterech kierowców. Przepraszam za odgłosy, oczywiście Kira zapomniał wyłączyć przeglądarki. Tak, jak ci niektórzy ci, którzy usłyszeli po odgłosach, gram w grę na przeglądarce o nazwie Shakes and Fidget. Więc akurat gram to z kilkoma osobami z moich znajomych, więc zapomniałem przeglądarki włączyć, ale nie powinno być jeszcze głośno to. Ja szczerze mówiąc za bardzo nie mam teraz co grać. I tyle tak zacząłem grać właśnie w tę gierkę. A ten tryb jakoś tak średnio mi się podoba. Widziałem też chyba Chudy nagrywał to. Ale Chudemu widzę też się jakoś za bardzo nie chce z tego trzymać serii. Większej, dłuższej. Ja też szczerze nie mam zamiaru takie randomowe granie. Ale gra jest bardzo ładnie graficznie. Bardzo przyjemnie się gra. Nie mam żadnych zastrzeżeń do tej gry. Powrót tak naprawdę do... Przypominają mi się gry mojego dzieciństwa na PS1, na PS2. Jak grałem właśnie, tak jak mówię, Crash Bandicoot, tam jeszcze była jedna podobna gierka też wyścigowa. Chyba Jack X się nazywała.
Więc naprawdę bardzo ciekawe. W przyszłym miesiącu, teraz mamy kwiecień, w maju, na moim kanale może pojawią się jakieś już gry pierwsze z konsoli, z PS3. Będę miał zamiar sobie właśnie kupić nagrywarkę, żeby dla was z konsoli nagrywać. To teraz zamówiłem sobie zestaw FPS-a, który według mnie jest najlepszą serią FPS na konsolę PS3, czyli dokładniej mówiąc seria Killzone. Padaj Raikkonen Holotu. Aj, nie trafiłem. <laughs> Całą serię Killzone'a jedynkę, która wyszła na PS2, dwójkę i trójkę, która wyszła na PS3. Może jedynka oczywiście jest przekonwertowana na trójeczkę. Naprawdę swojego czasu jak miałem PS2, to siedziałem, uwierzcie mi, długo i grałem na konsoli Killzone jedynkę. Od tego FPS-a nie mogłem się oderwać. Teraz jak już FPS na konsolę, ostatnio z kolegą, który był u mnie, graliśmy na podzielonym ekranie w Call of Duty Modern Warfare 2. A to wiecie, tak się nie gra przez jakiś czas, to jest taki powrót tych FPS-ów dosyć ciężki, ale do Killzone'a usiądę z chęcią i go przejdę jeszcze raz, jedynkę jeszcze raz, później dwójkę i trójkę. To naprawdę jedna z lepszych gier FPS-ów. A akurat trafiłem okazję, bo wszystkie trzy gry w cenie 160 chyba złotych to naprawdę śmieszne pieniążki. No tak, ja tu gadu gadu o sobie, ale coś jeszcze o was muszę powiedzieć, moi drodzy. Tak, o was. Właśnie, ja dziękuję wam bardzo, moi drodzy, bo dzisiaj, czyli 4 kwietnia, już 2 godziny, od 2 godzin mamy 5 kwietnia, ale jeszcze wczoraj, 4 kwietnia, na kanale wybiło mi 200 widzów. Cóż mogę powiedzieć? Zajebiście wam dziękuję. Naprawdę nie sądziłem, zaczynając, że w ogóle dobiję do 200 widzów. No ja myślałem, że będę sobie nagrywał tak for fun, bo lubię to robić, bo bardzo, bardzo mi się to podoba. Ogólnie lubię tematykę F1, gier wyścigowych, więc mówię, a będę sobie nagrywał, zobaczymy, z tego wyjdzie. Ale nie sądziłem, że dobiję do 200 widzów, naprawdę, jest was już 200 osób. Mam nadzieję, że po konkursie, który będzie rozwiązany 20 kwietnia tego roku, czyli jeszcze zostało aż 15 dni, moi drodzy, do rozwiązania. Was już tam jest chyba 50 osób. Ale dobrze, zbierajcie się.
To naprawdę, no nie, mam nadzieję, że zostanie was jeszcze sporo. Mam nadzieję, że większość osób, które jest teraz ze mną, duża większość, tak naprawdę mówiąc, to pewnie tam ze dwie, trzy osoby na pewno odejdą, ale reszta pewnie zostanie ze mną i będzie kontynuować przygodę w F1 2013 mod, później we wrześniu już w F1 2013 od Codemastera w pełnej wersji, z pełną wersją. A i dotknął mnie. Naprawdę mam nadzieję, że zostaniemy na długi, długi czas razem. Ja mam czas, żeby nagrywać dla was, to dla mnie nie ma najmniejszego problemu nagrywać. Więc naprawdę dla mnie to jest sama przyjemność nagrywać dla was. A dla was to dla was tak naprawdę to jest przyjemność oglądać, bo widziałem po niektórych komentarzach, w niektórych rozmowach albo na Steamie z wami, albo na prywatnej wiadomości, to wam się moje filmy podobają. To mnie bardzo cieszy i to mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Tak jak niektórzy let's playerzy i wszyscy mówią łapki, łapki, łapki motywują. Mnie motywuje tak naprawdę bardziej niż te łapki w górę. Mnie motywuje komentarz, że wam się podobało, albo napisanie do mnie na priwa, że okej, fajne odcinki masz, czekamy dalej. To mnie bardziej nawet motywuje od tych łapek, naprawdę. No bo łapki to każdy może sobie dać, bo każdy, ale jednak ten komentarz napisany to naprawdę bardzo, bardzo motywuje. Do pracy, do tego, żeby nakręcać jeszcze więcej, jeszcze więcej. Mam nadzieję, że 200, następny film będzie 300, 400 i tak dalej, i tak dalej. Na 500 widzów mam dla was konkurs. Już tak naprawdę konkurs jest przygotowany przeze mnie, ale konkurs no, ogłoszony będzie dopiero jak będzie w okolicach 500. Nagroda już też czeka i to nie byle jaka, bo to jest nagroda o szacowanej wartości no, w okolicach 300 zł, więc to będzie tak naprawdę coś ciekawego. Plus to się na pewno przyda nie jeden wam w domu, bo to jak wszyscy wiemy, wchodzimy w tą erę cyfryzacji naszego kraju świetnego, z którego jakby mógłbym spierdolił. Ale to może jakiś vlog kiedyś? Nie, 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 nie. Vlogów ja nie jestem fotogeniczny. Może kiedyś, ale to... Musiałbym się naprawdę przeboleć, żeby przemóc, żeby vlog nagrywać. Bo ja do vlogów, no nie nadaję się. Ale Pompka leci, spier... Dalej, <laughs> cholera, nie udało się. Złapał mnie. Ale wracając do tego, bo tak jak mówiłem, wchodzimy w erę cyfryzacji, już chyba jest, zaraz u mnie też to będzie. U mnie w województwie łódzkim cała Łódź. Ja na szczęście muszę się martwić, bo ja mam telewizję cyfrową. Niestety tą bardzo teraz przez nas, przez ludzi wszystkich znienawidzoną NC+. No, trudno. Ale to będzie naprawdę rzecz, która się przyda zwycięzcy na pewno w domu, bo tak, no, jak wiemy, nie każdego stać, żeby kupić nowisieńki telewizor z dekoderem. Dekoder sam jako dekoder, no niby drogi nie jest, ale tanią rzeczą to też nie jest, bo to patrzyłem, ten polski dekoder, co można w poczcie zamówić, to jest 100 zł. A u mnie będziecie mogli wygrać dekoder Cyfry Plus. O ile się nie mylę, mam go tu obok siebie, ale teraz nie mogę zobaczyć firmy, bo kurwa, trafili mnie. Bo akurat jeden, <laughs> ale to jest chyba z Samsunga dekoder cyfrowy. Dekoder Cyfry Plus. Więc na pewno przyda Wam się ta nagroda. A to tak mówię, dopiero na 500 widzów, no meta. Dopiero jak będziemy mieli 500 u mnie na kanale. Później na 1000 jeszcze pewnie będzie jeszcze coś lepszego. Wziąłem teraz do ręki to, już Wam mówię. Tak, chciałem Wam powiedzieć, jakie to jest firmy, ale za chuj pana, czy się na opakowaniu nie pisze. A, wychodź tu. Wiecie co, moi drodzy? Mnie się chyba popieprzyło. Tak, Kirze się pojebało, nawet bym powiedział. Samsunga! Mhm. Co ty, Kira, pierdolisz? Nie, to nie jest Samsunga. To jest jakiejś firmy. Gdzieś to mi umknęło. Strong SRT. Ale dekoder to dekoder, nie ma co gadać. Prawda? Ja gdyby nie to, że mam tą nieszczęsną NC+, też bym potrzebował takiego główienka, żeby pod telewizor podłączyć. A teraz na szczęście nie muszę się o to martwić. No, chyba na 500 widzów nagroda w sam raz. Może na 1000 będzie jeszcze coś lepszego, jeszcze bardziej coś wypasionego. Ale zobaczymy, co ja wymyślę, co moja główka inteligentna wymyśli. Znając to, że ja mam głupie pomysły, ja coś odpierdolę naprawdę na 1000 widzów. To będzie wyjebana w kosmos nagroda. A do 1000 to daleka droga między nami, nasza jest.
Nie chcę wiedzieć, co mój pies teraz robi. Albo stara się sięgnąć piłkę swoją. Tak, stara się sięgnąć swoją piłkę i nie możesz sięgnąć. No tak. Stara się, patrzę teraz na niego, stara się wyjąć piłkę zza kanapy. Co ją już trzyma? Co bierze ją na kanapę? A mu spada na kanapę. No jest. Ale jest kochany ten psiak. Wow! A nie, nie piłkę, on kość swoją. No tak. Mój pies też jest naprawdę znakomity. Kupiłem mu gumową zabawkę w sklepie. Wróciłem do domu, dałem mu do zabawy. Po 10 minutach zabawka była rozjebana. Taka fajna była, piszcząca. Mówię, pobawi się, później mogę się z nim pobawić. Jak będzie chciał. No tak wyszło, że po 10 minutach zabawka była rozwalona. Całą piszczałkę wygryzł, pogryzł całą, teraz jeszcze bardziej ją gryzie. No ale jak to szczeniaki, jak to roczny piesek, no to wiecie. Na które miejsce? O, na pierwsze miejsce teleportowało, fajnie. Dobra, zjedziemy sobie do boksu. Oczywiście nie trzeba przejść przez ten boks, ale tu widzicie ten tryb jest tą benzyną, widzę, tu benzyna jest porozkładana. Więc ja sobie pod koniec boksu tą benzynę wezmę. To będzie chyba ostatnie. Wygrać chyba ten mistrzostw się nie uda. No jakieś takie rypnięte te mistrzostwa są z tym benzyną, nie podoba mi się to. No ale mówię, no gierka jest fajna. A jak coś dla relaksu, odprężyć się, to polecam bardzo F1 Race Stars. To nie kupujcie bezpośrednio na Steamie. Jak już chcecie, to kupcie w sklepie jakimś. Bo bezpośrednio na Steamie kosztuje 30 chyba euro, to jest 120 zł. A w sklepie możecie dostać ją za 7 dych. Ja mówię, będę w sklepie jakimś, to najpewniej tą grę sobie kupię z chęcią. Bardzo ładnie będzie się na półce prezentowała w kolekcji moich gierek. No to będzie trzeba jakoś do boksu zaraz jechać. Tu jest boks. O! Pę! Pę! No co za menda di resta! Tak, ten odcinek na pewno się dzisiaj już pojawi. Dzisiaj, czyli piątego, czyli w piątek. Ale benzyny nie mam. Będę tak wolno jadę, lol. Dziwny jest ten tryb, naprawdę.
Nie zauważyłem, że jest tryb z benzyną, to bym go nie brał w ogóle. No trudno. Jak już wziąłem, to trzeba jakoś pojechać do końca. Piąte miejsce nie jest jeszcze źle. A ja znowu będę się sobie od nowa łóżko ścieli, bo mi pies rozwali do góry nogami całą pościel. Yeah. Mam nadzieję, że wam się podoba taki jeden taki randomowy odcinek. Czasami będę właśnie robił, nakręcał takie randomowe odcinki z randomowych gierek. Która tu wypadła na F1 Race Stars. Kolejna gra tak naprawdę nawiązująca do F1. Ale bardzo fajnie zrobiona, bardzo klimatycznie zrobiona. Tak, wiem, że ciągle się powtarzam, ale naprawdę podoba mi się ta gierka. Da radę być tu w pierwszej trójce? Dam radę czy nie dam rady? Nawet tu powiem wam, że można na niektórych trasach naprawdę zobaczyć nawiązanie do prawdziwych tras. Da radę. To nie ja, to ten rekin. Tak, byłem trzeci, a wszyscy się teleportowali, jestem siódmy. O, dziesiąty. No tak, bo mam dużo benzyny, jadę wolniej. Dziwny ten tryb jak cholera. Nie wiem, co następnego mógłbym tak z randomowo nagrać. Na pewno coś by się znalazło. Myślałem też nad zakupem najnowszego SimCity, ale no niestety wydatek rzędu 200 zł na grę to mi się za chuj pana nie widzi. Naprawdę. I jeszcze drugie miejsce, proszę. Ale się ładnie udało na koniec wyścigu. Co mnie tu Diresta spychasz? Chodź na normalny F1, to zobaczymy, gdzie będziesz jeździł. No, Marussia na pierwszym miejscu. <laughs> A i drugie miejsce, no minimalnie zabrakło. Jednego punkciku do Ricciardo. No trudno. Tak, te cieszynki tutaj też bardzo, bardzo fajnie są zrobione na podium.
<laughs> Nie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie wszystko zrobione. Śmieszna gierka. No, Ricciardo, jaki ty breakdance robisz, człowieku. No więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka randomowego z F1 Race Stars. Zapraszam może na kolejne, może zrobię serię randomowe granie. Zobaczę. No to nie byłby głupi pomysł. Co sobotę albo co niedzielę się ukazywał taki jeden odcinek z randomowego grania. Z różnych gier. Właśnie tego typu, może Minecraft, jakieś mapki Escape, coś takiego innego. No, w przyszłym tygodniu będę miał już nową kartę graficzną, więc w przyszłym tygodniu mój kanał się tak naprawdę przewróci do góry nogami. No w tym momencie to tak naprawdę na kanale jest samo F1. A dobra, wszystkiego się dowiecie w odcinku informacyjnym, który będzie w przyszłym tygodniu, jak już będę miał tą kartę graficzną zamontowaną, wszystko będzie działać. To wtedy wszystkiego się dowiecie, moi drodzy. Więc ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie w komentarze, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia. No. Dobijemy do 500 widzów? Dobijemy. Pa, pa.